Trzy nowe autobusy marki Solaris, które zostały oddane do użytku mieszkańcom, to efekt inwestycji gminy Jawor opiewającej na dziesięć milionów złotych. Ponad sześć milionów na ten projekt pochodzi z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a wkład własny miasta to prawie cztery miliony złotych.
Jak zaczynaliśmy historię naszej bezpłatnej komunikacji w mieście, to nie mieliśmy takiej możliwości, ponieważ to były autobusy używane, dziesięcioletnie, ale były piękne, też od czegoś trzeba było zacząć. A dzisiaj mamy już zupełnie fajną flotę i Mercedesy, i Solarisy.
Nowoczesne i komfortowe autobusy polskiego producenta wyprodukowane w Poznaniu na specjalne zamówienie gminy Jawor to kolejny krok w rozwoju komunikacji miejskiej, która od podstaw stworzona została w dwa tysiące siedemnastym roku.
Jaworska bezpłatna komunikacja to ponad milion pasażerów rocznie.
Linia numer jeden łączy ulicę Starojaworską i Reymonta, integrując oba odległe krańce miasta z centrum.
Najbardziej chyba doceniają tą bezpłatną komunikację miejską mieszkańcy Starego Jawora, dzięki której mogą w sposób naprawdę komfortowy, wygodny, bezpieczny dostać się do centrum miasta, czy do lekarza, czy też zrobić zakupy. I to jest chyba taki wielki, wielki ukłon w stronę tych mieszkańców, którzy najdalej mieszkają od ścisłego centrum Jawora.
Dużo ludzi jeździ tym autobusem na zakupy do, do Jawora, ze Starego Jawora.
Kiedy się chce, to się jedzie. I za darmo, to jest najważniejsze. Także jestem bardzo zadowolona z tego autobusu.
Autobusy te, ja nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że funkcjonują gdzieś tam na przełomie siedemnastego osiemnastego roku, dwa tysiące oczywiście. I proszę mi wierzyć, że nie spotkałam się dotychczas z żadną krytyką w tym kierunku. Wszyscy są bardzo zadowoleni, wszyscy bardzo sobie chwalą te autobusy i naprawdę trzeba powiedzieć burmistrzowi, że był to strzał w dziesiątkę.
Dziś Jawor obecnie posiada dwie linie autobusowe, a planowane są także inne połączenia. Gmina jest na etapie przygotowania wniosku na zakup dwóch także elektrycznych busów przystosowanych do przewozu osób z niepełnosprawnościami.